Maksiu chodzi z krzesełkiem, proszę.
Tak, ślicznie. Krzesełko.
No, sobie obejdzie, żeby tu boczkiem, tak. No, daj, daj radę, daj, tak. I jedziemy. Uwaga, no ślicznie. <laughs> Maksiu nam robi przemeblowanie. No i teraz co, utknąłem, to trzeba naokoło znowu.
Tak, teraz on widzi, co trzeba robić, tak?
No pięknie.
Proszę.
I w telewizor, super. <laughs>
A tam ile jest zwierzątek? O.
I hop, hop, tany, tany, super. Jeszcze można kawałek gdzieś pójść z krzesłem, no.
Tak, ślicznie, ślicznie.
<laughs>
Dobrze. Tak, teraz ma obraz. Pięknie.
I potańczymy troszkę. Zawsze się znajdzie chwila dla rozrywki, nie?
Podpuszczę ta poduszka.
<laughs> Pokaż się, kolego. Pokaż się. A, kto mi tu idzie zje?